Czas wyjaśnić, jak działają trzy aparaty, które masz w swoim najnowszym iPhone'ie. W 17 Pro każdy z nich już ma matrycę 48 megapikseli. To znaczy, że mamy lepszą jakość na przykład przy teleobiektywie razy 4, bo mamy też możliwość skropowania go do razy 8. To nie jest kolejny obiektyw razy 8, tylko to jest obiektyw razy 4, który po prostu się zoomuje digitalowo. Mamy aparat główny razy 1, czyli to jest taki bardzo standardowy obiektyw, którego możemy też później dozoomować na przykład na 35 mm, to jest taki portretowy zakres. No i oczywiście mamy też aparat ultra szerokokątny, świetny do vlogowania z ręki i ten ultra szerokokątny ma też taką ciekawą funkcję, z której korzystacie często pewnie nieświadomie, czyli obiektyw makro. On może się bardzo blisko fokusować. Dzięki temu po prostu jak coś blisko nagrywacie, na przykład na obiektywie razy 1, on może wam się automatycznie przełączać na ten ultra szerokokątny, żeby po prostu móc się wyostrzyć na tą rzecz, która jest bardzo blisko waszego aparatu. To by było na tyle. Mam nadzieję, że część rzeczy wyjaśniłem. Kolejne rzeczy będę dalej wyjaśniał w Lantre Hacksach. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie.